Panie Robercie, jeszcze raz serdeczne gratulacje. Cieszę się, że został Pan częścią historii marki Case I H i zapisał się na, na naszych kartach jako stutysięczny klient, który wypełnił ankietę satysfakcji klienta. Z tego też powodu chciałem Pana zapytać o takie pierwsze odczucia, wrażenia, gdy dowiedział się Pan o tym, że został właśnie Pan tym stutysięcznym klientem.
No, byłem bardzo zaskoczony, bo tutaj ani od Cebulskiego żaden kierownik nic mi nie powiedział. Miałem tutaj tylko być, no a to była taka całkowita niespodzianka.
Ankieta, która Pana dotyczyła, dotyczyła również ciągnika Puma sto osiemdziesiąt pięć C V X i był to kolejny ciągnik, który zakupił Pan do swojego gospodarstwa.
No to jest już mój trzeci ciągnik marki Case w gospodarstwie. No pierwsze dwa bardzo się dobrze sprawują, były bezproblemowe, tanie w utrzymaniu i dlatego padła decyzja, żeby w dalszym ciągu pozostać przy marce Case.
To była maszyna zakupiona od dealera z terenu województwa dolnośląskiego, a dokładnie od dealera Osadkowski-Cebulski. Proszę mi w kilku słowach opowiedzieć o współpracy z, z dealerem.
To jest bardzo długa historia, bo właściwie odkąd prowadzę gospodarstwo, to współpracuję, współpracuję z tą firmą i mam do nich duże zaufanie, a tak z drugiej strony to też w tej firmie pracuje dużo moich znajomych i przyjaciół i to też ma jakiś tam zawsze wpływ na, na wybór akurat tego, tego dealera. Pierwszy ciągnik jest już od wielu, wielu lat w naszym gospodarstwie i nie stwarzał żadnych problemów, dobrze nam służy do dnia dzisiejszego i dlatego mówię, myślę, że jak najbardziej przy teraz przy tych zmianach, które nastąpiły, bo sama konstrukcja jest, nie jest nową konstrukcją, ale jest mocno odświeżona, sprawdzony bardzo dobry silnik, chyba najpopularniejszy w Europie, do tego skrzynia automatyczna, no powoduje, że to jest bardzo prosty, tani ciągnik w utrzymaniu no i bardzo komfortowy na, na tą chwilę z tą nową kabiną.
Cieszymy się, że mamy możliwość współpracy właśnie z takim klientem. Na zakończenie jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za Pana pozytywną ocenę. Cieszył się, cieszę się bardzo, że wpisał się Pan do naszej historii i mam nadzieję, że w przyszłości będą kolejne nasze takie bardzo miłe spotkania. Tak więc jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Myślę, że tak będzie, na pewno. Dziękuję bardzo również.